Dobra, zajebałem go, ale to było intens.
Dobrze! Trochę jeździłem jak pijany ten samuraj.
Z lewej?
Z lewej zabity Erwi, Erwin.
Dobrze, kurwa.
On był squad liderem. Czołg ktoś jedzie, coś jedzie z przodu przed nami. Otto Walc! Otto Walc Jeep.
Jest ich od chuja y, S W.
Czołg tu mają, a nie...
T dwa.
Czołg?
Jeep ze squad liderem jechał.
Czołg! Czołg!
Kurwa, czołg! Czołg!
Jedzie czołg na nas.
Run, Basia, run.
A.
Dawaj, tym pierdolnie granatem? Dobrze,
Adus!
Dobra.
wypuszczenie.
A, G T, ty jesteś na czołgu.
E, jedzie ten szybko. Hanomag tutaj.
Zebałeś tego czołga?
Jedzie Hanomag.
Kurwa. Co za debil.
Co się stało?
On ten przewrócił mojego paka. Działo.
A,
Prze...
A, skurwysyn.
dostałem z Panzerfausta. Gdzieś.
Yy, chłopaki, yy, dużo, duży oddział S E, S S E.
Jeep przejechał chyba.
S S! S S!
Od północy masa piechoty idzie.
Ej, oni wszyscy z Meksyku atakują.
Chłopaki od y, południa atakują i to kurwa dużą chmarą.
I od północy, bo tam pełno Panzerfaustów dostałem.
Nie, ja nie wiem, czemu tej flagi nie przejęliśmy w ogóle.
Wracać na flagę, chłopaki, na flagę.
Jeden oddział ma, miał to zająć jakiś.
I chuj zajęli.
Ja chcę do domu.
Nie ma domu, żołnierzu.
Je, e, Hubert, Hubert, na lewo się, na lewo się obróć, tam jest dużo piechoty.
Na flagę, kurwa.
Dobra.
Flaga moim domem.
Flaga w moim domu. Tak jest naszą.